Cześć ludzie. Wpadłem na taki pomysł, żeby nagrywać powtórki czyichś meczy. To jest mecz mojego przyjaciela Halbu. Czy Halbu ma tak, znaczy Halbu, taki nick ma teraz. <laughs> Kiedyś sobie wymyślił w pewnej grze, jak to się nazywa? W Warhammerze ten roleplay. Kurde, słowa mi brakuje. Wymyślił sobie kiedyś taką właśnie postać, jak graliśmy w tego Warhammera takiego z podręcznikiem, nie? Fabularnego chyba tak to nazwę. No i takiego nika tutaj używa w grze. Jest pomarańczowym. Gra w sojuszu z graczem Alfa. Ja w ogóle dawno nie grałem w Kama, nie? W 2019 grałem i wrzuciłem te 6 misji, co mam na kanale, to jest z 2019. I planuję właśnie dograć kampanię tą Shattered Kingdom, tą główną pierwszą. 20 misji. Planuję dograć no w najbliższym czasie, ale no, na takie gry w czasie rzeczywistym trochę nie mam czasu właśnie. Mogę grać to tylko wtedy, kiedy są takie dla mnie odpowiednie momenty. A tych odpowiednich momentów jest bardzo mało w ostatnim czasie. No i na razie odkładam, odkładam, czekam na później. Ale pomyślałem właśnie, mój kolega właśnie zaczął grać i mi podsyła czasami z multi pliki powtórek, no i ja sobie właśnie odtwarzam i tak pomyślałem, że zapytam się, czy nie, czy mogę komentować jego mecze, czy nie będzie mu przeszkadzać. Powiedział, że nie, no więc ten. Ale też on też jakby powiedzmy, że ma podobny poziom grania do mnie, z tym, że też niedawno jakby zaczął, nie? Nie wiem, to jest jego trzeci mecz, czy tam który. Więc tak uczy się tego multi. I tutaj jest 2 na 2. Dwóch zielonych graczy na niebieskiego i pomarańczowego. Mapa, widzę, że mapa jest właściwie chyba na 8, nie? Tak jak patrzę. Czterech graczy jest u góry. A pół mapy jest puste. Dobra, no skomentuję tutaj trochę rozbudowę. 3 kamieniołomy. 4. No to okej, mi się wydaje. No właśnie przyspieszam, tutaj nie ma trochę opcji, żeby sobie pasek przewinąć czasu. Można tylko prędkości. Prędkość 0 taka normalna, prędkość 3 razy 3 razy chyba 6 i razy 10. 10 to jest najszybsza. No to właśnie oglądamy, może zwolnię, żeby trochę sobie pokomentować, albo nawet, no.
Rozbudowę bazy. Fajnie to wygląda, bo drewno jest z boku. Tutaj hopy w leśniczówkach sadzą drzewa i to utrudnia rozbudowę bazy. No ale jeśli damy właśnie tak po jakby zewnętrznej stronie bazy, no to fajnie, bo nie będą sadzić tych drzew w bazie. Te drzewa idą do tartaku. Tutaj ja bym jeszcze dał ścieżkę. Ale ja to jestem taki dosyć szczególarz, nie? Ja to tak dostrzegam pewne rzeczy. No tutaj już nie musi być. Tutaj też by mogły być dwie. Aczkolwiek wiadomo, wyślemy tutaj kogoś do budowy, no to nie będzie budował domu, bo będzie budował nam drogę. Tutaj już, no, ma perspektywę, żeby rozszerzać te drogi, tak? Żeby robić takie, powiedzmy, alejki, czyli takie podwójne. I ja na to zwracam uwagę. No w tej grze właśnie jest bardzo istotne to, jest właśnie bardzo fajne, że za szybko tu jadę, dam na 3, bo nie będzie u innych widać. Ta rozbudowa to jest bardzo fajna. W ogóle ta mechanika jest taka jakby archaiczna, ale właśnie to jest jej urok, że no po prostu szczegóły mają znaczenie. Na przykład ten pan tutaj źle zrobił według mnie, że sobie zbudował warownię tak blisko i jest jedna droga i oni się tutaj kumulują, zwalniają gospodarkę, tak? To jest jakby, powiedzmy, że te drogi są jak krew w żyłach organizmu, to te drogi są jak właśnie napędzają gospodarkę, że tak powiem, nie? No to jest właśnie przytkana. Bardzo często będziemy korzystać ze szkoły. Bardzo często będą tutaj ludzie przychodzić ze spichlerza też. Po co ta warownia tutaj? Przynajmniej jedno pole niżej, jeśli w ogóle. Tak samo to by mogło być jedno pole niżej. A dać tutaj, żeby oni mogli siebie obchodzić jakoś, albo dać drugą drogę, żeby mogli chodzić po dwóch drogach. By było szybciej, więc on już tak się rozbudowuje średnio. Tutaj 5 kamieniołomów, czyli jeden więcej od Halbu. Winnica robi... No tutaj, okej. Też fajnie widzicie leśniczówki z lewej strony, przez tartaki. No to jest fajny patent. Drewno jest bardzo istotne. Drewno, kamień, podstawy w tej grze służą do budowy budynków. Tutaj piszę na przykład tak, chcemy postawić tartak. Potrzeba 4 drewna, 3 kamienia. No i gracze też zaznaczają tymi trójkącikami, czego nie znosić do spichlerza. Tutaj kolega nie znosi pni, drewna z leśniczówek, węgla i złota. No bo rzeczywiście, w sensie, jeśli nie znosi, nie magazynujemy w spichlerzu, to oni zamiast, jeśli ktoś wydobędzie złoto, to ten pomocnik nie niesie go do spichlerza, tylko od razu do mennicy. Do tej lub do tej. Tak? I właśnie to jest dobry patent, właśnie znowu udrażniający gospodarkę w tej grze. Czyli zamykamy pewne... O, tutaj dodał kolejne rzeczy. Nie magazynujemy tych produktów.
Bo po co, tak? Niech wiszą tak tutaj. A jak zbudują młyn, czy tam chleb, czy coś, to zabiorą i bezpośrednio do tego. Nie wracamy do tego, bo będzie kumulacja. O, widzicie, on fajnie tutaj zrobił dwie drogi. Jest drożnie, nie? Tutaj co prawda jest jedna, ale tu jest tylko dwa tartaki, więc ten nie ma tyle tego chodzenia, ale są też dwie ścieżki. Spoko. Spoko to wygląda, nie? Skumulował gospodarstwa blisko tak spichlerza, dziwnie. Znaczy, ja tak nie robię, nie zrobiłbym tak, bo ja bym wyznaczył sobie taką dzielnicę, jak leśniczówki mają na gospodarstwa. Znaczy wyznaczyłbym. Może dawno nie grałem, ale no fajnie mu to wyszło. On widać, że już ma wprawę w tym. Ja bym to pewnie gdzieś dalej walnął, gdzieś tutaj może dalej od bazy, a tutaj bym dał te budynki do, że tak powiem, odżywiania. Takie piekarnie, rzeźnie i tak dalej, żeby szło od gospodarstw przez ten do gospody i spichlerza. A on tak dziwnie dał gospodarstwo tutaj, ale według mnie i tak to mu się udało, nie? Fajnie to wygląda. No bo inaczej niż ja bym to zrobił, ale i tak, tak bardzo dobrze. Tutaj też widzę jakiś pomysł z długą drogą do węgla. Dobra, przyspieszę, bo jednak... O, coś nacisnąłem nie tak. F11 nacisnąłem zamiast F8. F8, prędkość duża. No tutaj co tam? Na początku można właśnie mówić o rozbudowie. Tutaj tak samo fajnie, leśniczówki daleko. Fajnie on zrobił te dalekie odnogi. To zadaje sobie możliwości właśnie puszczenia dróg i tak dalej, budowania. To jest okej, nie? 5 kamieniołomów, że dużo kamienia. Mi się wydaje, że 4 wystarczą. Nie wiem. No to też nie magazynujemy tego. Tu jeszcze można podejrzeć statystykę, kto ile ma czego, nie? Jakich budynków, jakich ludzików do tych budynków. No ale ważna jest ta statystyka, pomocniki budownicze. No patrzcie, jak mój kolega ma. 34, 17, o połowę, no połowę może nie, ale trochę mniej, nie? 1/3 czy coś. Ten ma dobrą liczbę, wysoką. I ten też. No mój kolega ma najmniej. Aczkolwiek uważam, że to nie jest do końca jakby, to nie jest taki błąd, że tak powiem, tylko może być też tak, że jeśli ta gospodarka daje radę, to nie trzeba tyle chłopów mieć po prostu. <clears throat> Mój kolega już właśnie buduje warownię i produkcję. Ta kreska oznacza, że jest koniec pokoju. Piszę to gdzieś w ogóle. Aha, no właśnie, 19 minut do końca pokoju. Czyli około godziny równej, no i później jest czas walki, nie? Czyli przez godzinę budujemy sobie bazę i sprawiamy, żeby ta ekonomia była optymalna.
A później wychodzi wojo. To też warownia powstaje. Wchodzi wojsko, no i są bitwy, nie? Z tymi też archaicznymi mechanikami, <laughs> które jak ktoś zna Knights and Merchants, to już wie, jak to wygląda, że oddziały po prostu jak się dotkną, to już na śmierć i życie, że tak powiem. Sklejają się jak klej, powiedzmy. I no, dopóki jeden nie wyprze drugiego, to taka jest mechanika specyficzna. Łucznicy też, że strzelają jakby do nieruchomych trochę jednostek. No, zobaczycie w czasie walki, co będę tutaj. A jak ktoś zna, to zna. No i tak. Zauważyłem już wcześniej, to oglądałem, ale ten... Mam jeszcze nową powtórkę, której nie oglądałem, ale to później nagram. Chciałem już... Nie chciałem podmieniać sobie plików, bo jak podmienię pliki, to już nie będę miał tego. Ja już pomyślałem, a dobra, nagram te dwa. Najpierw ten jeszcze raz ten poprzedni filmik, a później następny. No zobaczymy, jak to się przyjmie, jak to będzie wyglądać. Myślę, że do czasu do czasu to robił. Ja to lubię po prostu. Ta gra jest taka... Ona jest stara, ale ja mam do niej sentyment i po prostu mi nie przeszkadza. Lubię do niej wracać. Mało jest takich gier, do których tak wracam, jak do Kama. No, na przykład Warband, Mount & Blade. To też jest taka gra, która dla mnie się jakby nie starzeje. Mógłbym w nią grać, nie przeszkadza mi, że ona ma tam 20 lat czy ile. I ten, o. Zbliżamy się do 5 minut do końca pokoju. Ponad 5. Tak, 40 rekrutów weszło. Mamy po 20 pancerzy tych i zbroi. Trochę łuków, mieczy. No już wiadomo, że będą łucznicy, piechurzy. Tak, tutaj mamy, piszę, aha. To jest podświetlone, co potrzeba do żołnierza tego, nie? Trzeba rekruta z siekierką. Do topornika trzeba rekruta z siekierką, pancerzem i tarczą. I tak dalej, i tak dalej. No i widzicie, on tu będzie robił tych piechurów z mieczem. Bardzo silna jednostka. No i łucznik, bardzo efektywna jednostka. Dużo ludzi też robi halabardników, po prostu tylko halabarda, tak? Nie trzeba miecza i ten. Do jazdy znowu trzeba jeszcze konia oprócz tego. To jest jakby topornik na koniu, a to jest jakby piechur na koniu. I tyle. Koniec. Zwolnię do trójki. No i pan wystawia tutaj oddział. Ustawiamy rzędy i kolumny. 5 rzędów, tak. Czy, czekajcie, no kolumn właściwie powiedzmy. 5 kolumn i 5 rzędów, 25. Dużo. <laughs> Niebieski wystawił 17 pinkinierów, no nawet dobrze. Mój kolega wystawił sporo pikinierów i sporo kuszników. Ale nie ma za bardzo tutaj żołdaków może robić, bo ma... Skończyło mu się zaopatrzenie, że tak powiem. Ten gracz jest bardzo dobry. 50 jednostek wystawił, 50 piechurów, 50 łuczników. O, mega, mega ciężka sprawa. Ma niewiele w magazynie, w warowni, ale coś tam jeszcze ma. Niebieski atakuje. Durny atak, bo po prostu trzeba mieć wsparcie strzelców w tej grze. Bez sensu jest takie coś. To tylko ewentualnie zaskoczy przeciwnika, który jest słaby, no ale ten, widzicie, ten ma strzelców i bezkarnie strzela. To z tego, że mają podobną liczbę piechoty, jeśli on ma wsparcie strzelców i zmarnował ten oddział właściwie. Widzicie, padają. No i teraz jest bezbronny, odsłonił się. Co on tam ma? Strzelców ma. No i po co, czemu nie puścił tego razem? To należało razem. Mógłby wygrać tą bitwę, gdyby... To totalnie nie czaję bazy. Czemu on to tak zrobił? O, mój kolega widzę, że poszedł na zwiad z żołdakiem. Aha, bo to jest mgła wojny, nie? Tak. Tak widzi alfa. On wszedł na ten atak, a tu zapuścił... Aha, no mój kolega zapuścił żołdaka. Tu i tu. I puścił paru żołdaków, a ten też piechurem zwiedza, widzę. A jak widzą tamci. Gumba spuścił tego piechura. A, żeby nie dać się odflankować, puścił, żeby przeszedł dołem. No i idę odsłaniać teren. Niech będzie, że będę widział z tej perspektywy, nie? Albo będę przełączał. <clears throat> No. Widzieli, że niebieski zaatakował tak, ale nie wiedzą, co mu zostało. No ale jak oni się dobrze rozbudowali i im taką armię stworzyli, no to wiedzą, że raczej on już tam nie za bardzo powinien mieć coś. Chyba że jest naprawdę koksem. O, tutaj zarobił pikinierów gościu. Żeby nie dać się flankować. O, właśnie przez to, że są te archaiczne takie motywy z walką i rozbudową, to właśnie na przykład przy walce trzeba mieć taki właśnie oddział jakby pomocniczy, który Który będzie pomagał przy osłonie flanki, bo jeśli oddział pójdzie w walkę, to już jest jakby nieaktywny dla nas. On walczy, dopóki nie wygra albo nie zginie. I ten nie odłączy się w jakiś sposób od przeciwnika. No i właśnie, ale to fajnie, że są statystyki. Dlatego trzeba mieć kolejny oddział, którym będziemy mogli sterować w razie jakby nas flankowali. Ja tutaj sobie właśnie zrobił pikinierów, żeby nie dać się obejść. Gdyby piechurzy poszli w zwarcie z kimś i zostawili łuczników bezbronnych. Kolega chciał obejść dookoła, ale są wieże. Że kolega ma tamten zielony. Przełączę na... Ci mają znacznie większą wizję. Ja pokażę, że w ogóle wjechał mu do bazy ktoś. A, gonili. No. <laughs> I mają dobrą wizję. Halbu z niebieskim. Może kolorami będę mówił. <clears throat> Wymiana ognia. Mniejszy oddział. Mają kuszników, co prawda, ale jest ich za mało. Trzech już tylko, no i już. No jest trochę bezbronny w tym momencie, bo same wieże <coughs> przepraszam, stoją. Wieże są dosyć odstraszające, bo zabijają żołnierza jednym strzałem. No i mają do 5 kamieni. Jak widzicie, tutaj mają 3, czy już 2 wyrzuciły. Ale są bezbronne wobec właśnie strzelających jednostek. Są mocne. A tu doszło do bitwy, ominąłem. Zwolnię. No, piechurzy poszli w pikinierów. To były dwa duże oddziały, wybiły się totalnie. Mój kolega ma kuszników, ale patrzcie, próbuje obejść łuczników. I dołem i górą, z tego co pamiętam. I obszedł górą. Był tylko jeden oddział pomocniczy, ten pikinierów, i no zatrzymał tych żołnaków z dołu, ale z góry już nie. No i widzicie, łucznicy zostali bezbronni i on ich wycofuje. Łucznikami powinien podejść. Ale to ja wiem, dużo się dzieje. O, podchodzi. Góry. Ten się wycofuje. Przyspieszę. A i robi szarżę, to taki szybszy bieg, bo jednostki idą mniej więcej, <clears throat> znaczy mniej więcej, równo idą, ale niektóre jednostki mają szarżę, czyli ten znaczek, szturm, <laughs> i oni wtedy biegną i są w stanie dogonić takich na przykład łuczników.
Którzy idą wycofując się. No i ten kolega właśnie dobrze zagrał, nawet na remis. Pomarańczowy gracz. Nawet ma przewagę, no ale nie może jej wykorzystać, ponieważ ma jednak ten duży oddział łuczników, który jest efektowny, a idzie wsparcie z góry. Jednak zielony dobrze zrobił, ten zielony bardzo dobrze zrobił, że nie nękał niebieskiego już, który i tak nie ma wojska i nic nie zrobi. Tylko poszedł wesprzeć drugiego zielonego, tego jaśniejszego. No i zaatakują gracza pomarańczowego, który nie ma za bardzo wojska, które by mogło zatrzymać ich. Ma tylko strzelców, którzy nie zdążą się wycofać. A no, paru halabardników, 5, to za mało. O, ten ma bardzo dużo, no. Poszli tylarierą szeroko i złapali trochę strzelców. I już nie uda nam się wybronić przed tym. Nie, wieże są zbyt głęboko, zbyt mało ich jest. On po prostu może wejść bezkarnie. Zginą co prawda ci pikinierzy trochę, no ale jak już przejdą koło wież, no to już zniszczą nam gospodarkę. Dobra. Odsłonię mgłę. Tak, weszli, no i tutaj niszczą nam gospodarkę ludność. Jest szachowany tutaj Halbu. Nic nie może zrobić, no bo samych strzelców ma. Tych parę jednostek no nie wyrabia, no sterowaniu już. Koło wież tylko może operować, coś tam, coś tam zrobić, ale wieże też mają mało kamienia. Nie za bardzo pomogą. No sprytnie właśnie używa tych wież. Ale widzicie, no co? Wybili tych pikinierów, no ale co z tego. Gospodarka naruszona, tu idą posiłki. No i już no, z tym sobie nie poradzimy, tak? No i kolega już zrezygnował. Niebieski nie miał wojska, byli już bez szans. Znaczy bez szans. No, nie było sensu. Ten zielony bardzo dobrze zagrał. Zresztą ten też. Niebieski popełnił błąd, że wyszedł z wojskiem na początku i beznadziejny był ten atak, bez wsparcia i strata całego oddziału. Gdyby tego nie zrobił, to ten mecz potrwałby dłużej i różnie by mogło być. Prawdopodobnie by też przegrali, bo jednak tamci grali bardzo dobrze. No ale to by byłoby bardziej wyrównane. Nie? No i na koniec mamy statystyki.
Poddani wyszkoleni 320. Tutaj fajnie jest tak, że bardzo podobnie, nie? I, znaczy ten sojusz ma po 300, a ci mają po 200. Straceni, tak, bo wszedł mu do gospodarki gracz Elo witam i zniszczył mu tylu. Żołnierze. No tutaj właśnie widać różnicę, niebieski odstawał. Połowę mniej niż pozostali. <clears throat> No kolega Halbu grał dobrze, bo 117 pokonał, tak? Czyli dosyć... Znaczy jeden za jednego mniej więcej wyszło. Ten zagrał bardzo dobrze, bo też pokonał więcej niż stracił. No alfa słabo, tylko 60 miał żołnierzy, ale tylko 30 pokonał, czyli połowę, tak. Ten jeden za jeden. I tak dalej. Armia. To statystyki to tak średnio, no. Kolega Halbu miał ekonomię mniejszą, więc to wszystko szło niżej trochę. Tak. Ale w armii już szedł dobrze. Był no, w pewnym momencie na szczycie razem z Gumbasem. Aż doszło do tej bitwy, gdzie się obaj wyniszczyli. No i mój kolega nawet wygrał tą bitwę, bo miał trochę więcej. No ale tutaj widać niebieski odstawał bardzo. No, co prawda te zielonego też trochę kosił, ale za mało. Tutaj już był kaput. No dobra, dzięki. Tak jak wyglądała ta powtórka. Później nagram jeszcze tą kolejną. Na razie.